No więc taka sytuacja.
Taka dziwna, niespotykana.
Jakby w nocy, jakby na Turbacz, jakby trening.
Cieszę się niezmiernie, że jestem tu z moimi kolegami z teamu i robimy najlepszy trening na świecie przed najlepszym rajdem na świecie.
Turbacz już bliziutko. Już niedaleko, niedaleko. No i po 7 kilometrach jesteśmy na szczycie Turbacza. Dobre, dobre to było.
To był segment!
Zrobiliśmy sobie fragment szybki szlakiem, Turbacz i łatwe grzbiety, a teraz robimy sobie odcinek specjalny. Krzaki, rzeczka, mapka i nawigujemy po jakiejś mikrościeżkach. Bardzo ładnie. Stasiu, teraz twoja kolej.
Telemark. Ty koniecznie chcesz, żebym wpadł, czy co? Cofnij się.
Normalnie team building, że hej.
No. Ja mówię non, wy mówicie stop. Non.
Stop.
Stop!
W nocy skończyliśmy biegać <clears throat> o 3:00 nad ranem. No i kolejny raz trenujemy, jak to jest przespać się 3 godziny, wstać, wyprostować kręgosłup i cisnąć na następny etap.
Na poboczu drogi, rzecz jasna.
Tak, bo dzisiaj okoliczności takie, że śpimy sobie na parkingu w wiosce Łopuszna. No bo też tutaj <clears throat> zaczęliśmy bieg i skończyliśmy. Za chwilę jedziemy na rafting na Dunajcu.
Urwiecie do Stasiu. Z tyłu, nie? Robimy trening na Dunajcu. Właściwie nasz ostatni teamowy trening przed rajdem za miesiąc. Uhu! Jesteśmy teraz na strasznie trudnym treningu na rzece Dunajec. To będzie etap piąty na rajdzie Beskidy. Będziemy po dwóch nieprzespanych nocach. O 4 rano. W mrozie. Zimno. Telepawa. Nie wiadomo, gdzie będzie płynąć, bo tu jest bardzo dużo zakrętów. Ale jakoś to przetrwamy.
Na szczęście jest tylko jedna rzeka.
Przed Państwem trzy piękne skały. Po prawej skała po prawej, po środku skała po środku. Piękna skała na lewo to ta skała na lewo. Ogień! Wow! Pięknie, a teraz wchodzimy w sam środek tego bystrza. Ja kręcę, spoko! Przecież nie będę sterował teraz!